Trwający od ponad 2 lat remont głównej części starego miasta Bochnia jest sporym utrudnieniem zarówno dla mieszkańców, jak i przedsiębiorców. Przebudowa miała na celu ożywienie społecznej i gospodarczej zdegradowanej tkanki miejskiej. Na efekty trzeba jeszcze trochę poczekać.
Bochnia Rynek od Nowa to projekt, który jest projektem wieloletnim. Jego wartość to ponad 22 miliony złotych. Bardzo piękną dotację na ten projekt pozyskaliśmy, bo ponad 16 milionów.
Przez cały czas trwają też prace przy północnej części rynku. Centrum Bochni zmienia swój wygląd od 2018 roku, a mieszkańcy nieustannie czekają na zakończenie prac.
Budowa na ten moment trwa już trzeci rok. No mam nadzieję, że kiedyś się skończy i że będzie już kiedyś fajnie wyglądało. No przedłuża się to niemiłosiernie. Czekamy już, kiedy to wszystko się skończy, kiedy to będzie no, całość skończona, ale kiedy to będzie, nie wiadomo.
Projekt pod nazwą Rynek od Nowa odbywa się w 3 etapach.
W 1253 roku nastąpiła lokacja miasta i w związku z tym wszystkie prace, jakie robimy, muszą być pod nadzorem zarówno konserwatora, archeologa, architekta, więc są to naprawdę działania trudne i wymagające złączenia różnych dyscyplin po to, żeby ten efekt okazał się pożądany.
Dodajmy, że burmistrz miasta podkreślił, że poprzez przebudowę Bochnia stanie się bardziej atrakcyjnym dla turystów miastem.